Najlepiej te wady, które, które, no, które mi przeszkadzają w tym, żeby być fajnym, miłym i, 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 i sobie fajnie żyć. Czyli tak, żreć, palić i, i coś tam jeszcze było. Nie? No i le, lenistwo, lenistwo. Nie tak, ja pamiętam teraz jak robiłem ten czwarty krok kilka lat temu, piąty, znaczy ten, tak, to te lenistwo, mówię, kurczę, tyle spraw, ja mógłbym ćwiczyć, ja mógłbym chodzić na siłownię, ja miałbym takie, o, jak słoń nogę, takie muskuły, kurczę, blade. I ja bym, ja bym wtedy, i wtedy, wtedy byłoby fajnie, nie? Bo ja bym po prostu pozbył się tych wad lenistwa i one by mnie sprawiły, że ja bym był szczęśliwy. A tu program aowski mówi mi dupa. Niestety, kochany, ty tych wad się nie pozbędziesz, co chcesz. Bóg ci pomoże usunąć te wady, które przeszkadzają ci być użytecznym tej grupie, tej wspólnocie, alkoholikowi. Nie? Czyli coś, co mnie w ogóle nie interesowało. Ja tutaj, tak jak Marek wspomniał, ja tutaj przyszedłem, żeby coś zrobić tam, a nie tam, żeby kurczę blade yy, cierpieć, no, nie jakiś masochizm, nie? Ja tu przyszedłem, żeby, co, żeby ludzie mnie podziwiali. Mi się tak to podobało te A, że pamiętam właśnie, jak mi pierwsza żona powiedziała, mówi, ty idź wyrzuć śmieci. Ja mówię, ja? Mówi, kurczę, to ja mówię na meetingu i ludzie mnie słuchają, nie? A ja tu nigdy pod sklepem nikt mnie nie słuchał, nie? Bo to każdy najmądrzejszy. A, ale słuchali wtedy, jak miałem kasę, nie? Jak sponsorowałem, o, to każdy mordę zamykał, wiesz, jak oj, oj, ojej, opowiadaj, aby tylko polał jeszcze dalej. A tutaj, słuchajcie, nic nie polewałem i ludzie mnie słuchają. Ja pierdzielę. I ona do mnie wyrzuć śmieci. Ja mówię, ja mam śmieci wyrzucać? Jak mnie w przerwie podchodzi człowiek, mówi, ale mi pomogłeś, wiecie. Ja mówię, ja pierdzielę. Ja znalazłem sposób na życie, nie? I będę coraz więcej robił takich rzeczy, że będą mnie chwalić. I okazuje się, że te chwalenie to jest dalsza historia mojej choroby.
To jest po prostu... Tak sobie przez trzydzieści parę lat rozregulowałem się, że, że tutaj jakby dwie, trzy osoby teraz, jak mówię, wstały i powiedziały, <laughs> nic nie mówiły, tylko wyszły, to ja bym szału dostał, bo ja jestem przyzwyczajony do chwalenia. Że po, po, po meetingu podejdzie do mnie i ktoś mi powie, och, wiesz, kurczę, ty to mnie pomogłeś. No niestety, no taka była wiedza trzydzieści lat temu, a kto lepiej gada, kto głośniej gada, nie. To, to. Ja, ja pamiętam taki okres, że jak ktoś nie przyjechał dobrym samochodem, nie miał komórki, czy tam czegoś, to, to, to on to nie trzeźwieje, nie? Nie trzeźwieje, ale jak miał hurtownię, tam dobry samochód, ten to widać, że trzeźwieje, nie? To jest trzeźwy człowiek. Słuchajcie, jak ja zobaczyłem swojego pierwszego sponsora, że on nie miał komórki ani samochodu, ja mówię, Feluś, to ty, to ty nie masz nawet telefonu? A on mówi, a po co mi telefon? Ja mam w domu, no nie? Na Narbuta telefon i ten. Także słuchajcie, moje, moje pojęcie o tym wszystkim to jest tak przeewoluowało, że ja dzisiaj mogę przyjść w samych gaciach tutaj na meetingu, nie? Ja pamiętam, jak ja nosiłem te, te różnego rodzaju łańcuszki. Oczywiście tam złote nieraz bywało, ale szybko przepijałem. No to później imitację chociaż tego złota, no nie, żeby pokazać. Jakiś tam fajny, no, jakiś tam ten. Pojecha, pamiętam, pojechałem do, do Ameryki, do Cleveland. Słuchajcie, ja sobie kupiłem na takim złotym łańcuchu w domu Boba taki medal, piętnaście lat nie pije, no nie, tu doktor Bob. I taki piękny on był. I na dwa tygodnie przed piętnastą rocznicą się nachlałem. <laughs> I musiałem ten medal komuś innemu dać, no nie? Dałem. Znaczy dałem, bo, bo wiedziałem, że jak zacząłem pić, to yy, że później gość mi pomoże, nie? I słuchajcie, także dzisiaj naprawdę pomalutku zaczynam kumać, że ci ostatni będą pierwszymi. Że nieraz ten, co nic nie mówi na mitingu, ma najwięcej do powiedzenia. Że nieraz ten najbiedniejszy jest najwspanialszym człowiekiem. Mnie jest, mnie jest daleko, żeby tam mówić wam coś tam, że, że ja taki jestem. Mnie się nieraz udaje, udaje.
Ale większość czasu to jest właśnie moje zmaganie z moim chorym łbem po prostu, nie? Z moimi, z moimi trzema instynktami właśnie wynaturzonymi. Sex, social and security, no nie? Czyli instynktem seksualnym, nie? Jak się przyjdzie ładna dziewczyna, się tylko wystarczy, że na mnie spojrzy, to ja już myślę, ona się po prostu we mnie zakochała już. Nie? Drugi instynkt to jest yy, prestiżu, czyli mówię i jestem najmądrzejszy, nie mówię, też jestem najmądrzejszy. I no i, no i poczucia bezpieczeństwa, nie? Social. Nie? Ja mam, e, znaczy już, ja już teraz, słuchajcie, tylko jest kolega, co, co u mnie co tydzień jest, no ja, ja po prostu mam dom, że się wstydzę kogoś zaprosić tam nawet, no nie? Ja mam, ja mam, ja mam rzeczy, co mi koledzy zadali. Ten mi dał fotel, ten mi dał łóżko, ten mi dał to. Jak ja wróciłem z Anglii, to moja druga e, żona po prostu okradła mnie, nie? Ukradła wszystko, co tylko było możliwe, nie? I ja tak zbierałem od każdego trochę, to, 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 to. Także yy, ja się, słuchajcie, yy, ja to akceptuję, nie? Ja dzisiaj nie mam. Ja dzisiaj to, co robię, to ścielę łóżko, nie? Ścielę łóżko, wiem, wiem, że to jest mój, mój ten, yy, moje, moje, mój obowiązek. No i później wykonuję te sugestie, modlę się, dzwonię do dwóch alkoholików. Jest mi bardzo trudno, nie? Słuchajcie, bardzo trudno. Nie? Zadzwonić do człowieka, nie tam do, do przyjaciela, nie? Tam, tylko do człowieka, który jest na początku drogi, nie? A, a dzisiaj zadzwoniłem, wykonałem taki telefon. Chłopak gadał z dwadzieścia minut i ja wiedziałem, że on nie chce moich rad ani nic. On chce się po prostu wygadać tylko. Nie? Pie, y, parę godzin nie pił i po prostu chciał się wygadać. Nie? Ale, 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 ale ja sobie zadaję pytanie, a po co ja to robię, nie? No słuchajcie, po, po, po to to robię, bo są takie momenty, że mi się płakać chce. Wiecie? Ja, ja widzę teraz po tym, ja mogę teraz zacząć płakać, że ja nieraz jestem tak szczęśliwy, że sobie mówię, Boże, to jak Ty, dale, ty je, tyle dajesz, to znaczy prawie nic, no bo ja nic, nic nie mam, nie, nie mam ani pieniędzy, ani tam jakiś yy, ten, nie wiem, no tego prestiżu, czy tam seksu, ale tak się czuję wspaniale, to mówię, to, to co dopiero jak ty dasz trochę więcej, to ja zwariuję. Słuchajcie, tak jak kiedyś, no nie? Ja, ja po kilku latach niepicia osiągnąłem wszystkie swoje marzenia mi się spełniły. No nie po kilku, no tak, to minęło gdzieś osiem, osiem, dziewięć, dziesięć lat, no nie?
Ale ten, ale teraz, teraz naprawdę czuję, jak się... Ale wtedy mi chodziło o W A, żeby no coś robić, ale żeby to ludzie wiedzieli, że to ja zrobiłem, no. To ja tam nie będę dużo mówił, ile grup założyłem, ale każdy to chyba wie, no nie? Jakie nazwy dałem, ile klubów, ile koncertów. No. Ja to dbałem o to, nie? I ten. Pewnie, że nadal mnie to korci, ale już wiem, że nie jest tu pies pogrzebany. Że nawet niepotrzebnie jest nieraz mówić właśnie, komu pomogłem, jak i dlaczego. To jest tak trudne, nie? No, dlaczego nie powiedzieć, no, że dzisiaj pomogłem pod śmietnikiem gościowi. I dzisiaj już wiem, że źle zrobiłem, że to powiedziałem. Nie? Źle się z tym czuję. Nie powinienem o tym nawet wspomnieć. No. Takie to jest, taka magia. Czyli to, co powiedział kiedyś mi Witek, drugi dyrektor B S K. Ja mówię, Wiesiek, on, on mówi, Wiesiek, bo musisz zmienić wszystko. Ja mówię, co wszystko? On mówi, grypsowałeś w więzieniu, wyszedłeś, byłeś charakterny. Mówi, to to, co uważałeś, że kiedyś jest frajerstwo, to teraz ty masz tak postępować. Jak ten frajer po prostu, nie? Ja mówię, ja pierdzielę, za darmo pomagać ludziom? Kurwa, tak, za darmo. No i to jest cała filozofia, której do tej pory nie mogę zrozumieć, a niedługo będzie czterdzieści lat, jak jestem w tej wspólnocie. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.